Żulu! <laughs> Widzimy się na mecie!
Jeszcze tylko Walter został, który może się odlać.
Poczekamy na niego, spokojnie.
Ej, wygoń ktoś z tych w żółtym. Kto to jest w ogóle?
Spadaj stąd, kurwa, z tym Mariantem.
Wypadł z baru.
Dobra, dobra, gotowi?
Dobra, powodzenia.
Kogo jebnie policja, ten lamus?
Dobra, to jakiś jebany tajniak.
Ajajaj.
Kurka, nieźle było, no poślizg jeden mnie zabrał, mnie jeden poślizg ciężko zabrał. Ale zajebiście było, dobrze było fest, dobrze było fest.
Ta, my lecieliśmy kurwa razem, kurwa.
Ja raz tak wylądowałem na jednym słupie, że dobrze, że to pojechało dalej, dobrze, że to ruszyło dalej. Ale fart, no nieźle było, nieźle było. Dobra adrenalinka, gdzie reszta chłopaków? Tam nie kraksa była mocna.
No,
Ta, na samym początku.
Dojechaliśmy, widzowie, to jest 300 expa dla Logana w drivingu.
No.
Można expić wyścigi.
I po nim Jadon.
Ta, można poczekać na chłopaków. Właśnie, kto nie dojechał? Jaden, Felipe, oj, cholipka.
I Felipe.
Kurwa, wiesz co się odjebało?
Co?
Ktoś kurwa skosił dwóch gości na chodniku, kurwa, my wieziemy do szpitala, kurwa.
Co?
Tak. No skosił ich, kurwa, jak żyto, kurwa, kombajnem.
Ale przechodniów po prostu, tak?
Kurwa ludzi, kurwa, do szpitala ich wieziemy. No kurwa, ktoś od nas, ja się Znaczy nie ktoś, tylko to był chyba Felipe, kurwa.
Dobra. Ale gdzie jest Felipe w takim razie?
No wieziemy, kurwa, dwóch gości do szpitala, są w stanie krytycznym, kurwa.
Dobra, to bezpiecznie, jak będziecie wolni, to dawaj znak, dobra?
Dobra, ja mam a kto wygrał?
A, wygrał ten, jak się Hogan, kurwa, barista Hogan, ten z grzywką.
W pizdu, cały hajs muszę mu dać.
<laughs> Dobra, słuchaj, dwóch ludzi nie żyje, no, co, jeździmy dalej, co? Halo?
Zrobimy tak, że dwa miejsca wygrywają najwyżej, kurwa.
Dwa miejsca, no spokojnie, to jeszcze powiem, ale tak samo ogólnie wyścig był super, będziemy gadać, jak będziesz wolny, dzwoń, jak będziesz wolny.
No tak, dobra.
Dobra, panowie, jeszcze jeden wyścig do miasta, co wy na to?
No dobra.
Wow, 1-0! 1-0! Ostro. Aj! Co to jest za fura?
Komet.
Komet, tańszy od mojej, bo ile kosztuje komet? 44 coś, nie?
No coś takiego, ale czy zajebany.
A, zajebany komet, no to kurde, no to nieźle mi objechałeś, nie czy to uderzenie jest moja wolna, czy co, albo dobrze pojechałeś po prostu. Widziałem, jak tam sunąłeś jak szalony. Cholipcia, no nieźle.
A to ty nie byłeś drugi, Logan?
Ja byłem trzeci.
Mi się wydaje, a, bo mi się wydaje, że ty kurwa wyprzedziłeś go na tej ostatniej prostej.
Tak.
Bo tu meta była o tutaj. Meta była dosłownie gdzieś na tej.
A to nie, ja hamowałem
to chyba hamował tam już nas przy tym. Dobra, nie istotne, dobrze się jechało, dobrze się jechało. Pomyślałem, żeby wystartować teraz z obserwatorium. Wczoraj startował. Ej, pan Fakera pokazuje, co ty jesteś pojebany? Widziałeś gościa? Fakera, to przyrzekam, pokazywał Fakera.
Wziąłem.
No wyjeżdżasz stąd!
No będę niedługo.
Czekamy na sanatorium, do zobaczenia. I będzie aucie bardzo przybity, nie wiem, co się stało.
A, bo w więzieniu był!
A, musimy go pocieszyć, czekamy, takie bez pośpiechu, bez pośpiechu.
Chwila, zadzwonię do
Ej, tego nie można?
No kurwa, trochę za mocne, ale jak nie gramy o pieniądze, to bierz.
Nie, ty możesz, bierz sobie, bierz! Ty możesz, Banjo, bierz, ty bierz.
Banjo wyskoczył teraz, ma prawo. Gotowi? Kurwa, uważaj tam.
Dziadek bez taranowania.
I bez taranowania, kurwa, bo ją
Dobra, zaczynamy?
Ej, co ty robisz tam z tyłu? Co on tam robi? Spokojnie.
Startuj, startuj.
Dobra.
Powodzenia!
Taking off the motherfucking set. Like this, biatch.
Robiony w tym zakręcie był.
Its main ingredient can be found in your medicine cabinet.
Jest blisko. Jest mocniejszy tutaj.
And not only is it highly addictive, it can be deadly.
Trzeba uważać.
Scissor, hip-hop's potent prescription, prescription, prescription.
I na chillku teraz, na chillku.
When you met me, bitch, I was just like this. Why the fuck is you mad? What you mad for? If a nigga don't work, then he don't get paid. So why the fuck is you mad? When I was fucked up, you didn't fuck with me. So why the fuck is you mad? Tell me that. Why the fuck is you mad? Huh? Why the fuck is you You mad? Hey, y'all just pulled up in the hood again with some new paper tags. Got your girl in the passenger seat, she agreed to a one-night stand. Don't talk to your bitch about me, she might become a fan. Why the fuck is you mad? Oh, that's why they mad.
Kurde. To już go staranowałem. Kurwa, ale było blisko. Nieźle, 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 stary. ZW.
Logan, wiesz, że ty mnie na prostej robisz palcem w dupie? Tym autem.
No bo na prostej
Bo
w koktajlówkach, kurwa, pomidorach leżę.
Nie rozumiem.
W koktajlowych pomidorach leżę, kurwa.
Kurwa, będziemy cię szukać, gdzie to jest?
Jak jechałeś główną drogą, koło tej wody, tutaj leżę,
Będziemy cię szukać, najlepiej zamów taksówkę albo coś, żeby cię zgarnęło, bo tam GPS wtedy namierzą. Ej, były jakieś pomidory po drodze?
No już go jakiś chłop zagarnia, wiesz?
Dobra, dobra. Pomidory, kurwa, co jest grane?
Dobra, pamiętajcie chłopaki, Jason was wyprzedza, wjeżdżacie mu w dupę.
Zamknij mordę.
Dobrze, dziadu. 4.
Fucking yeah.
Wow.
Ej, wow!
O kurwa!
I
Ale czemu Ale czemu ty zwalniasz?
Shorty face. Rob a nigga, then I go out my way. Do the dash, then I go out the way. Rob a nigga shoes, rob a nigga lace. We tryna see 100 bands in our face. Him gon' be eating good noodles every day. Bitch, I'm drawing noodles, take it back the way. Chopper to your duties, it's a fish fillet. I woke up too moody, who gon' die today? Shoot a fuck boy in his motherfucking face. We cook it up, boy, you don't wanna go that way. That way, You get robbed for your racket.
That way, that way.
Gotta go that way, boy, you not gon' be happy. I told 50s I'm a shooter like Young Pepe. Bitch try to rob me, make her dance Michael Jackson. We was plotting, I was tryna get the packet. Get the packet, you get robbed for a fraction. I'm the 10K, I don't think you want no action. You want action, you get turned into passing. Your boy
Na początku został skasowany. No ale musiał, no bo podjechał mi pod koła bokiem, nie?
Fuck a beat, I was tryna beat a case, but I ain't beat that case, bitch, I did the race. I'm gon' shoot, bitch, without the
Troszkę zwolnijmy.
Oh my god.
First made a giggle, no tickle. That made a tickle my pickle. Better on me like a nickel. Ice on me just like a sickle. Might buy a bike and if I bought a bike, then I'm putting ice on a bicycle. These niggas bite, oh yes, these niggas bite like Mike Tyson, I react with giggles. Benny, how you feel? I feel great. Hit her with a side out, nigga, bitch, not off. Nigga, this not your day. Nigga, get bought out, chopper go cut out. Take a bitch on like a date. Ain't no call no case. Try to cross me, get put on skates. On my plate, A1 space, go on AR. A-OK, jets in my car. UFO, so get cheese, kinda like a Dorito. Long live John Say. All I know, oh, also I be flyer than your neighborhood crow.
Wow, Logan!
Myślałem, że na wstecznym jestem, kurwa. Pomożecie, chłopaki?
Co się stało?
Pchnijcie mnie, coś się stało.
Dawaj.
O, dzięki, easy, easy. Cholipka, zobaczyłem tutaj o coś.
Dzięcioła żeś wjebał w murek.
Dzięcioł ciężki poszedł, kurka wodna.
Tworzyłem kanał i jak coś, to możesz dołączyć, ewentualnie będę się dzwonił.
Jak się dołączyć?
No kurwa dziadek, bo rozjebiesz to furę w pizdu!
Jak dołączyć?
Wejdź w Dark Weba na telefonie, taką aplikację, nie?
No,
I tam wyścig 69.
Wyścig?
Tak, wyścig 69, wszystko z małej.
Dobra, już dołączam.
No, no.
Dzięki. Tak to się robi? Siema. Siemaneczko,
Ej, yo, jak się nazywa ten czat na Dark Webie?
Wyścig 69, bratku. Wyścig 69.
Ale przez si czy sy?
Sy, syn, wyścig, wiesz, normalnie.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Elo.
Ale jestem w stanie uwierzyć, że jesteście z policji.
Jesteśmy na głównej autostradzie.
No i co, pewnie wyprzedzaliście i nie wiecie, gdzie teraz jechać, co?
Tak, ale gorzej, policja złapała OG Banjo, stoimy tutaj z nimi. Mają jakiś taranowego, nie wiem, kurwa jelcza, co to jest, jakiś puto?
O kurwa.
Ty, a to może normalnie dostać, kurwa, W salonie?
To nie, my tu czekamy na tym, na wschodzie.
Jaki dziwny patrol, ja pierdolę.
Ta, można kupić to w salonie, widziałem to.
To są psy czy nie?
No nie, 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 to jest przerobiona fura.
Psy, ja pierdolę.
Fake police.
Ale spocik, to mi się podoba. W dechę. Kozacka miejscówka.
Kurwa, jak mamy jechać 50.
No, mówiłem, nie wyprzedzać, to nie wyprzedzać.
Ty stary, widziałbyś widział to. Stary, ma jakąś furę, która imituje policyjny wóz na resorach.
Ta, tam rury powykręcane, no, taki kurwa terenowy, widziałem to.
Powodzenia, panowie.
Na spokojnie muszę wyjść na początku z tłumu, z peletonu. Na spokojnie, trochę wyleciałem. Ulala. Dobra, jesteśmy drudzy. Wiesz, drudzy też zarabiają pieniądze w Formule 1. To jest Jadon w swojej super furze. Na spokojnie, nie rozpierdolić się. Nic się nie stało. Luzik, nic się nie stało! Zobaczysz na mecie! Możesz wpaść w poślizg, ale się nie wypierdol. Złota zasada i dogonić trzeba Jadona w jego super furze. Już są porządne prędkości, są przeciążenia już, widzowie. Telepie w kabinie Logana, ale on wchodzi w zakręt. Z chłopem, kurwa, bokiem. Ja pierdolę! <laughs> Tak to się robi! L fucking OG Rider! Ale opanowałem, ja pierdolę. Widzę Jadona, widzę Jadona, jesteś mój maleńki. O, motocykliści z Rancho Buffalo! O. Wow! Nadrabiamy czas, nadrabiamy czas, no trzeba po prostu ryzykować. Jest Jadon, jest Jadon! Zgubiłem go. 2 kilometry mamy, 2 kilometry mamy. Za bardzo się podjarałem, zamiast trzymać swoje tempo, to chciałem dorównać jemu i... No i mamy jeszcze plecy, kolegę. Babę rozjebał, ty.
Było blisko, małolat, bardzo blisko.
Kurwa.
No, było blisko, znowu
Jeszcze tam, ja miałem tempo za tobą, ale wywróciłem się, no.
No ja widziałem, ale dobrze lecisz tym flashem, kurwa, drugi raz.
Kurwa, Rudy jego rude zagrywki.
Ale Rudy, wiesz co, my weszliśmy razem w bok, ja nie chciałem cię zdmuchnąć. Ja myślałem, że my wejdziemy razem w bok, ale to było zajebiste, mam to na kamerce video nagrane. Kozackie.
Zahaczyłeś, kurwa.
Ej, co się stało, kurwa, tam był jakiś chłop na czołówę.
Na początku ktoś uderzył chyba w Ediego. Gdyby nie ten czerwony, to by ja bym wyleciał. On uderzył we mnie tak, że wyglądało to, jakbym boka walił jakiegoś zajebistego. Odbiłem się od niego.
Kurwa. I sprzedałem swoją starą za 160. O kurwa!
No
Wszystko okej, Zibi? Zibi top?
Wszystko okej, wszystko
Jasne.
Zibi top.
Kurwa.
A który uderzył w moje? Tak, w moją furę uderzył, ja pierdolę.
Jebany cygan.
Eddie, dawaj naprzód, naprzód!
Dawaj naprzód!
O! O, Eddie wrócił. A to jest Eddie? Nie wiem, czy to jest Eddie.
Sprawdzę, kurwa.
Nie jest chyba Eddie. Eddie nie mówi, że nie gra już.
Ej, to nie Eddie, kurwa, to jakiś przygłup. Dobra, chuj.
Nieważne, nieważne. Aha, gdzie Felipe?
Felipe mówi, że będzie za minutę.
No, chłop se przyjechał i mówi, przyjechałem.
minuta już Długo, kurwa, ale to jest syf, naprawdę syf robię. Tak właśnie kawiarnię też załatwię, pierdolę takie coś.
Ej, skąd chłop tu wiedział, że... Ej, pies,
no, ale czekaj, Jadon, on podjechał i powiedział, że przyjechałem, on nawet nie wie, ale...
Pierdalaj stąd, gościu, co ty kurwa?
Głąb jebany.
Od razu widać, że to G2L.
Co kurwa, ścigam się.
Nie ściga się, dawaj.
Dobra. Dobra, lecimy, lecimy.
Okej, w imię piramidy.
No, fura mi
Echo.
Dzięki. Kurwa! Nie dojadę, już rozjebany. Panieczku, pojadę z panem.
Jasne, jasne.
No trudno raz. Raz jesteś drugi, masz puchar, raz laweta. <coughs>